Foden przy piłce. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitan.
Podanie i piłkę ma Jadon Sancho. I piłka po...
Prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Dobra akcja Manchesteru United. Czy będzie remis? I tak, piłka w siatce, proszę państwa. I Marquinhos. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Rashford chyba to wykorzysta. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Wyczute intencje. Kibice wstają z miejsc. Erling Haaland. Wciąż jest groźnie. Miał przed sobą już tylko niebronioną bramkę. Nie stracił opanowania. Akcji. Do końca zostało już tylko pięć minut. Podanie do De Bruyne. Bramka! Doskonale! Akcji. Do końca zostało już tylko pięć minut. Podanie do De Bruyne. Bramka! Doskonale! Foden przy piłce. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitan.
Podanie i piłkę ma Jadon Sancho. I piłka po...
Prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Dobra akcja Manchesteru United. Czy będzie remis? I tak! Piłka w siatce, proszę Państwa. I Marquinhos. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Rashford chyba to wykorzysta. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Wyczute intencje. Kibice wstają z miejsc. Erling Haaland. Wciąż jest groźnie. Miał przed sobą już tylko niebronioną bramkę. Nie stracił opanowania. Akcji. Do końca zostało już tylko pięć minut. Podanie do De Bruyne. Bramka! Doskonale!